Siemam. Y, Chyba nadszedł czas, żeby zacząć nagłaśniać to, co robi rząd. E, słuchajcie, górnicy wyszli na ulicę, dostali to, co chcieli. Pielęgniarki, y, inne zawody. To, co chcą, to uzyskują, robiąc protesty w Warszawie. Może czas zajechać do Warszawy i te ministerstwo jedno czy drugie zajebać glikolem, gliceryną, e, zacząć protestować, nie wiem, e, zrobić jakąś rozróbę w tej Warszawie, bo to, co chcą zrobić z tymi wszystkimi akcyzami na to wszystko, to jest nienormalne. Później nagram filmik, który trochę prawdy w nim powiem e, i myślę, że wielu się ze mną zgodzi, więc może czas jechać do Warszawy i zrobić protest. Co myślicie? Czy jesteśmy w stanie jako branża się zebrać i tam zajechać i rozpierdolić im z dwie tony glikolu pod ministerstwem, niech się ślizgają. Może wtedy yy, zrozumieją, tak jak inne zawody, bo oni chcą zna- zniszczyć naszą branżę. Czekajcie na film później. E, czas na hejt akcyza dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące dwadzieścia pięć. Pozdro.